O poranku rogate pieczywo spokojnie sobie chrupie. Tymczasem nieopodal w gąszczu ziół czeka na nie smakowita maślany smak. Smakowita, chwyć poranek za rogaliki.
Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. Tattoos and memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you
Nowy Golf. Na wszystko, co przed tobą.
Volkswagen.
Tyle dyscyplin. No szkoda, że nie ma podłączania internetu i telewizji na czas, bo my byśmy...
Złoto dziś, złoto.
Dziś dzwonisz, a jutro masz internet i telewizję z kanałami sportowymi w cenie. Vectra.
Mówisz?
Masz.
Wait.
You've been chosen for a higher purpose.
To be a hero among heroes.
The Marvel Universe is about to change forever.
You mind putting your mask back on?
Super hard to eat while I'm wearing it.
It's super hard to eat when you're not.
I am Marvel Jesus.
You really are God's perfect idiot, aren't you?
The answer is yes.
Deadpool i Wolverine. Tylko w kinach.
Chroń swojego psa przed pchłami i kleszczami przez pełen miesiąc z nową smaczną tabletką do rozgryzania i żucia, którą twój pies pokocha. Front Pro, ponieważ nic nie powinno stać między wami. Szukaj w sklepach zoologicznych.
Trzy lata pozbawienia wolności. To teraz mój interes. Słuchajcie nas, to pójdzie gładko. Mamy coś, czego pan nie ma. Kryminalistów.
Królowe zbrodni. W środę o dwudziestej w siódemce.
Mam przesrane. Pracuj dla mnie. Nasza praca polega na robieniu interesów z ludźmi, z którymi rząd nie może współpracować. Gdybym chciał, już byś nie żył.
Rekiny wojny. W czwartek o dwudziestej w siódemce.
W jednym narożniku ja. W drugim
Michael Keaton, Jack Nicholson. Batman. W sobotę o dwudziestej w siódemce.
Jest we mnie ta, która kocha swoją rodzinę i pozwala odkrywać dzieciom źródło naturalnej radości. Kupuj Rodowitą i zbierz całą rodzinkę wilczków. Więcej na wilczki myślnik rodowita kropka p l.
Jak skrzypaczka. Jak tenor. Jak niezła aparatka. Jak ogarniaczka? Czy jak buntownik? Nieważne, jaki masz styl, mamy coś dla ciebie. Jordan.
To mój proteinowy Miller Milch? Nie, przecież widzę.
Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku, mnóstwo protein. Spróbuj Miller Milch. Smak pełen mleka z proteinami.
Giganci życia, tylko wy umiecie zamienić maraton prasowania w maraton oglądania. Brawo wy! A w plusie na kartę macie aż sześć tysięcy czterysta giga. Plus. Giganci życia, tylko wy umiecie w doglądanie, oglądanie i zabawę. Brawo wy! A w plusie na kartę macie aż sześć tysięcy czterysta giga. Plus. Giganci życia, tylko wy lepicie przyjemne z pożytecznym. Brawo wy! A w plusie na kartę macie aż sześć tysięcy czterysta giga. Plus.
Którego pierwszego wybrałeś?
Cheeseburgera. A ty, córuś?
Eee, Chickera. A ty, dziadek?
Tego pod spodem.
Nieważne, który pierwszy, ważne, że są dwa. A do tego średnie frytki i średni napój. Wszystko w sumie za dziewiętnaście złotych. To jest super combo w McDonald's.
No, nie mogłam się powstrzymać. No i super ekstra razem.